Tak, Kasia?
Cześć, no jak, byłeś w tym klubie wspinaczkowym?
No tak, słuchaj, byłem na tej ściance wspinaczkowej, teraz przyjechałem jeszcze raz na miejsce napaści, bo... Powiem ci, sytuacja nie wygląda różowo. Pierwsza sprawa, nie ma tutaj też żadnego monitoringu, o świadków też będzie ciężko, bo miejsce jest trochę na uboczu.
Cholera, czyli wiedział, gdzie ją napaść.
No tak, też tak przypuszczam, że, że sprawca musiał znać okolice.
No dokładnie, ale wiesz, że...
No, czekaj, oddzwonię, no. Ej, hej, a ty dokąd? Dokąd? No, stój, gdzie mi się wybierasz?
O, niech pan mnie puści!
Co to, znowu się spotykamy? Co tutaj robisz?
To samo co pan. Chcę się dowiedzieć, kto to zrobił Mary.
Tak, a skąd w ogóle wiedziałeś, że to jest to miejsce? U wróżki byłeś?
Nie wiem, co?
Jak nie wiesz? Posłuchaj, a może... A może przyszedłeś tutaj zobaczyć, czy, czy nie zostawiłeś jakichś śladów, przyszedłeś je zatrzeć, co?
Nic więcej nie powiem.
Dlaczego nic więcej nie powiesz, skoro jesteś niewinny?
Ty wiesz, kim są moi rodzice?
Posłuchaj, nie przypominam sobie, żebyśmy przechodzili ze sobą na ty. A straszenie rodzicami to jest naprawdę wysoki poziom.
Ty chcesz mieć sprawę o naruszenie nietykalności cielesnej i stracić licencję? Puść mnie!
Posłuchaj mnie, gówniarzu, w ogóle się ciebie nie boję. Jeżeli myślisz, że twoi wysoko postawieni starzy czynią cię nietykalnym, to się mylisz, rozumiesz?
Aj, co ty robisz?
Wypad! Wypad i powiedz rodzicom, co ci pan Maciek zrobił. No już! Zanim zmienię zdanie. Zobaczymy, co z tego wyjdzie.